Witam Państwa i zapraszam na krótki spacer po naszym mieście. Mysłowice są jednym z najstarszych miast Górnego Śląska. Pierwsze wzmianki o nim pojawiają się już w trzynastowiecznych zapisach. Średniowieczna osada znajdowała się w rejonie obecnego Parku Zamkowego i kościoła Świętego Krzyża. Późniejszy dokument z dziewiątego grudnia tysiąc trzysta sześćdziesiątego roku potwierdza lokację miasta na prawie magdeburskim. Pierwotnie zabudowa Mysłowic była drewniana. Miasto posiadało dwie bramy, krakowską i bytomską. W tym miejscu, jak dowiedli archeolodzy, znajdował się drewniany ratusz z podcieniami, a wyglądał on prawdopodobnie tak. Obok znajdowała się miejska studnia. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku ratusz uległ spaleniu. Od połowy dziewiętnastego wieku większość drewnianych budynków przy rynku zastąpiły murowane kamienice. Życie miasta koncentrowało się właśnie tutaj. Odbywały się targi i jarmarki. Rynek był miejskim centrum informacji. Tu można było dowiedzieć się nowinek z życia miasta i sąsiadów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, po dokonanych wyburzeniach, rynek stracił wschodnią pierzeję. Pierwszym murowanym budynkiem w mieście był zbudowany w czternastym wieku kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny.
Przed wejściem do kościoła stoi na wysokiej kolumnie barokowa figura Matki Boskiej Niepokalanie Poczętej. Wnętrze świątyni o barokowym wystroju zachwyca również dzisiaj. Na uwagę zasługuje szesnastowieczny obraz Matki Boskiej Mysłowickiej, znajdujący się w ołtarzu głównym. Kiedyś był celem licznych pielgrzymek. Na parapecie chóru umieszczono tarczę herbową rodu Mieroszewskich, byłych właścicieli Mysłowic. Na ścianach kościoła widzimy wmurowane epitafia księdza Jerzego Antoniego Mieroszewskiego, Krzysztofa Mieroszewskiego, Felicjana i Heleny Mieroszewskich, Anny Katarzyny Salomonowej, księdza Michała Gosławskiego. W kościele znajduje się renesansowa chrzcielnica z wyrytymi inskrypcjami. Do tysiąc osiemset osiemnastego roku miejscem pochówku znaczących mysłowiczan były podziemia kościoła. Ich spokój zakłócono w czasie prac remontowych w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy, niszcząc trzy krypty. Przed kościołem, na ulicy Starokościelnej, stoi budynek dawnej szkoły parafialnej. Do tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku mysłowickie dzieci pobierały w niej naukę. Idąc dalej, mijamy zakład świętego Józefa, który dzisiaj służy jako ośrodek wychowawczy prowadzony przez siostry Boromeuszki. Naprzeciw ośrodka znajduje się budynek plebanii Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa. Z latami przybywało mieszkańców. Stary kościół nie mieścił wszystkich wiernych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zbudowano w stylu neogotyckim tak zwany Duży Kościół. To jedna z największych budowli w mieście. Kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Obok kościoła przy ulicy Krakowskiej znajduje się budynek sądu rejonowego, który powstał w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Niewiele zmienił się od tamtego czasu. Podczas trzeciego Powstania Śląskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku mieścił się tu sąd polowy przy Naczelnej Komendzie Wojsk Powstańczych. O fakcie tym przypomina tablica znajdująca się przy wejściu głównym.
Idąc ulicą Krakowską, mijamy szereg stylowych kamienic powstałych na początku dwudziestego wieku. Zaglądając na podwórze jednej z nich, dostrzegamy kamienny wodotrysk. Szkoda, że już nieczynny. Dawniej ulica ta była zwana potocznie drogą do mostu. Prowadziła bowiem do drewnianego mostu, który łączył Mysłowice z Modrzejowem, a jednocześnie do czasu restytucji państwa polskiego pełnił funkcję przejścia granicznego między Rosją a Prusami. W tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku przy ulicy Krakowskiej zbudowano kapliczkę ufundowaną przez garncarza Jana Jarlika. Stała się ona, czego nikt przewidzieć nie mógł, kapliczką wędrowną. W wyniku zmian urbanistycznych dokonanych przy ulicy Krakowskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wybudowano nową kapliczkę. Ponownie przeniesiono ją w dwutysięcznym roku z powodu budowy nowego mostu. Kapliczka zyskała wówczas nową lokalizację i nowego patrona, świętego Jana Chrzciciela. Pokonując skrzyżowanie ulic Krakowskiej z ulicą Grunwaldzką, dotrzemy do Placu Wolności. Jego historia rozpoczęła się w połowie dziewiętnastego wieku. Miejsce to miało stać się nowym centrum miejscowości, nowym rynkiem. Plac z biegiem lat zmieniał nazwę. Wilhelmsplatz przemianowano na Plac Wolności, później na Adolf Hitler Platz. Po wojnie stał się Placem Zwycięstwa, by ponownie powrócić do międzywojennej nazwy Plac Wolności. Przy placu znajduje się budynek ratusza z tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku w stylu eklektycznym. Nad wejściem głównym znajduje się witraż z wizerunkiem herbu miasta. Do gmachu ratusza przylega budynek dawnego liceum miejskiego. Tuż obok widzimy dawną szkołę powszechną. Zachowało się również kilka kamienic.
W obecnym krajobrazie brakuje synagogi, którą możemy obejrzeć tylko na starych zdjęciach i pocztówkach. Została bowiem zburzona przez Niemców w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Na placu stawiano pomniki, w czasach odległych cesarzy pruskich Wilhelma pierwszego i Fryderyka trzeciego. W okresie P R L pomnik wdzięczności bohaterom Armii Czerwonej. Dzisiaj stoi tutaj pomnik mysłowiczanina, kardynała Augusta Hlonda. Budowa linii kolejowej, stacji i parowozowni stała się powodem wytyczenia ulicy Bahnhofstrasse, obecnie ulicy Powstańców. Przy tej ulicy znajdowała się również walcownia Kunegunda. Dzisiaj w hali głównej walcowni urządzono market. To ostatni ślad hutniczej prosperity miasta. Po przeciwległej stronie ulicy znajduje się kościół ewangelicki, który powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w stylu neogotyckim. Wnętrze kościoła jest skromnie urządzone. Z zasady brak tu przepychu dominującego w kościołach katolickich. Zachwycają polichromie, zabytkowe organy oraz dwa żeliwne piece gazowe stojące wśród ławek. Ogrzewały wiernych podczas nabożeństw. W prezbiterium widzimy witraż wykonany na pięćdziesięciolecie kościoła w krakowskiej pracowni Żeleńskich. Idąc w kierunku dworca kolejowego, mijamy dziewiętnastowieczne kamienice, które powstały dla urzędników kolei. Po przeciwległej stronie stoi budynek poczty z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. W części szczytowej widoczna jest mozaika przedstawiająca Hermesa. Dalej mijamy willę Kuderów, rodziny zasłużonej dla miasta. Dworzec przed stu sześćdziesięciu laty mógł imponować. Teraz zaskakuje skromnością. Kolej stanowiła wówczas podstawę transportu i wymiany handlowej.
Mieszkańcy Mysłowic uczcili czyn bojowy żołnierzy i oficerów dwudziestego trzeciego Batalionu Saperów Górnośląskich tablicą pamiątkową. Z tego miejsca batalion wyruszył we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do walki w obronie ojczyzny. Docieramy do Przewiązki oraz do kamienicy, w której znajdowała się stacja rejestracyjna zajmująca się emigracją zamorską ludności z terenów Europy Środkowo-Wschodniej i Południowej. Stację rejestracyjną założył i prowadził Max Weichmann. Przewiązkę dobudowano w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Stanowiła ona przedsionek łączący budynek stacji rejestracyjnej z peronem. Przez wielu Przewiązka nazywana jest mostem westchnień. Mijamy pomnik, który upamiętnia więźniów niemieckiego obozu z okresu drugiej wojny światowej. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym czterdziestym szóstym, jak na ironię, więziono tu osoby oskarżone o kolaborację z hitlerowcami. Promenadą udajemy się w stronę Trójkąta Trzech Cesarzy. Przechodzimy obok stadionu sportowego Lechia zero sześć. Jego korzenie sięgają roku tysiąc dziewięćset szóstego. Przy wejściu na stadion znajduje się tablica pamiątkowa z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku poświęcona poległym i zmarłym członkom klubu. Osiągnięcia mysłowickich sportowców, kluby i obiekty funkcjonujące w mieście to rozdział godzien osobnego potraktowania. Docieramy do źródełka oraz krzyża. Krzyż jest pamiątką po powstaniu styczniowym. Źródełko wiązane jest z powstaniem Związku Trzech Cesarzy piętnastego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Lwia głowa miała być symbolem cesarzy, którzy uważali się za lwy Europy. Jedyną pozostałością po tak zwanym zameczku Sułkowskich na Słupnej jest fragment bramy prowadzącej do posiadłości. Jesteśmy na ulicy Żeromskiego, która prowadzi do Trójkąta Trzech Cesarzy. Nazwa Dreikaiser-Ecke w języku polskim oznacza kąt Trzech Cesarzy. Po upadku Powstania Krakowskiego w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku miejsce styku granic trzech mocarstw nazywano Dreiländerecke, kąt trzech krajów, później kątem trzech cesarstw. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku ktoś przetłumaczył nazwę niestarannie, nazywając to miejsce Trójkątem Trzech Cesarzy.
Spacer kończymy na tak zwanej Górce Słupeckiej. To właśnie tutaj w tysiąc dziewięćset siódmym roku wybudowano dwudziestodwumetrową wieżę Bismarcka. Na jej szczycie znajdował się taras widokowy. W czasie powstań śląskich wieża służyła powstańcom jako punkt obserwacyjny. Po tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku przemianowano ją na Wieżę Zwycięstwa i ozdobiono płaskorzeźbą z wizerunkiem Tadeusza Kościuszki. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym trzydziestym ósmym wieża została rozebrana.
W Mysłowicach jest jeszcze wiele innych pamiątek z przeszłości. Tablice i pomniki przypominające o powstaniach śląskich, o drugiej wojnie światowej. Osobny rozdział stanowią mysłowickie cmentarze. Warto czasem skupić na nich swój wzrok. Szukając bowiem recept na przyszłość, warto sięgnąć po nauki płynące z przeszłości.